Witajcie kochani. Oczywiście już jestem u siebie w Niemczech. No i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co takiego przywozimy z Niemiec do Polski. Jakie produkty najczęściej kupujemy w Polsce i jakie produkty najczęściej wozimy do Niemiec. Muszę Wam powiedzieć, że te produkty, które tym razem przywieźliśmy, to jest ich niezbyt dużo, dlatego że nie mieliśmy też miejsca w bagażniku, żeby więcej sobie przywieźć, ale i też dlatego, że nie mieliśmy czasu, żeby chodzić i kupować. Także kupiliśmy sobie tylko to, co najbardziej lubimy i to, za czym w Niemczech tęsknimy. Za czym tęsknimy i jakie produkty najbardziej są dla nas pożądane. Niektóre z nich oczywiście możemy nabyć tutaj w sklepie, na przykład takim ruskim, który sprzedaje takie produkty polskie, ale te ceny są oczywiście dużo wyższe i jeżeli jesteśmy w Polsce, to zawsze kupujemy coś do domu, do Niemiec. Serdecznie Was zapraszam na filmik i miłego oglądania. No i zobaczcie, to są nasze produkty, które przywieźliśmy. Muszę Wam powiedzieć, że to nie są wszystkie produkty, dlatego że dzisiaj już jest któryś dzień po naszym przyjeździe, także część rzeczy została po prostu zjedzona i nie mogę Wam pokazać, ale to, co się udało, to Wam oczywiście tutaj pokażę. Przywieźliśmy sobie herbatkę Lipton. U mnie w sklepie jest trudno dostać właśnie Lipton. Chyba nawet nie ma takiej herbaty. A ja właśnie ją uwielbiam. I tą Earl Grey. Także dlatego ją kupiliśmy. Ona jest otwarta, bo żeśmy już pili. Kupiłam też z Verdin. To jest takie wspomaga trawienie, pracę żołądka, jelit i tak dalej. Też właśnie czasami lubię wypić sobie takie ziółka. I ona tutaj, te ziółka zawierają kolendrę, miętę, kminek, mniszek lekarski, lukrecję i dziką różę. Także jak nie próbowaliście, to znaczy jeżeli macie problemy z trawieniem, no to wtedy oczywiście, nie? A nie tak, że sobie pijecie, a wam nic nie dolega. Moje dzieci uwielbiają te chrupki, płatki na mleko z Lubelni i takie właśnie kulki, więc kupiliśmy dla nich takie dwie paczki takich chrupków.
Hmm, dostaliśmy w sumie, dostaliśmy takie ciasteczka, bonitki i one są owsiane ciastka z czekoladą mleczną. Też moje dzieci właśnie je uwielbiają, więc, więc takie ciastka też. I teraz co jeszcze tutaj? Kupiliśmy taki, taką przyprawę na bazie oliwy z oliwek, najwyższej jakości, z pierwszego tłoczenia, czosnek i chili. Zobaczymy, pierwszy raz kupiliśmy, mam nadzieję, że będzie dobre. I też zakupiliśmy sobie oliwę z oliwek. I tu jest taka do psikania, do sałaty, bo my dużo jemy sałaty, więc y, lubimy właśnie psikać tą sałatę y, takim, taką oliwą. Też zakupiliśmy z tej firmy Galo. Nie wiem, czy już Wam mówiłam, ale to jest bardzo fajna firma i polecam. I to jest ocet balsamiczny. I też właśnie do sałatek używamy. Także u nas w domu zawsze <laughs> generalnie oliwa i ocet balsamiczny muszą być. No bo oczywiście, wiecie, Brazylijczyk w domu mieszka i on uwielbia sałaty. No i przekonał mnie oczywiście do tych sałat. Kupuję też w Polsce koncentrat pomidorowy, pudliszki. Kupiłam sobie dwie sztuki takiego koncentratu. Też lubię musztardę sarepską, więc sobie też zakupiłam. No i teraz Wam pokażę przypraw, przypraw dużo, ale to, co najważniejsze dla mnie jest, to jest przyprawa do kurczaka, dlatego że takiej przyprawy o takim smaku tutaj w Niemczech nie ma, więc ja uwielbiam tą z Kamisa w szczególności i dlatego taką kupuję i dosyć sporo jej zakupiłam. Ale też kupiłam kurczak, przyprawę do kurczaka po węgiersku, po staropolsku. W ogóle dużo jemy kurczaka, jak widzicie. Tutaj są same złociste, bo to dla dzieci. Kupiliśmy też przyprawy typu rozmaryn, tymianek, czosnek. I nie, żeby tego nie było w Niemczech, bo oczywiście to jest, ale jak już kupowaliśmy tamte przyprawy, to i od razu po te sięgnęliśmy. Oregano, papryka słodka, tu znowu kurczak złocisty, chili pieprz, to też lubimy. Co tu jeszcze jest? Coś innego. Paprykę ostrą też. Pieprz czarny, ziarnisty, bazylia.
No i teraz pokażę Wam, bo moje dzieci lubią słodką chwilę, taki kisiel do kubeczka, także y, takie o smaku jabłka, tutaj z kawałkami owoców, owoce leśne, tutaj malina, no i taki budyń z o smaku czekolady. No i oczywiście nie mogło zabraknąć w naszym, w naszej torbie takie czekoladki kupione w Biedronce. I mieliśmy ich trochę więcej, ale oczywiście już trochę zostało zjedzonych. Także zostały teraz na ten moment trzy. Ale lubimy je i też zawsze przywozimy. Też zawsze kupuję sobie rosół z kury, tym razem Knorra, ale normalnie to kupuję z Winiary. I co jeszcze kupuję? Już Wam pokazywałam w Polsce. Lubimy ten ser kaszubski z czarnuszką, więc zakupiłam sobie tutaj do Niemiec. Lubię też takie salami z cebulą Sokołowa i też jedna taka paczuszka. Oczywiście nie może zabraknąć kapusty kiszonej, kiszonej i ogórków kiszonych. I jeżeli mam powiedzieć szczerze, to z tych wszystkich ogórków, no to w miarę te z Biedronki właśnie mi smakują. Aczkolwiek mówiłam Wam, że w Niemczech mam też ulubione ogórki, tylko że one są kwaszone, ale mają bardzo dobry smak. Ale te też ostatecznie mogą być, czy właśnie jakąś zupkę ugotować, czy coś, też dobrze smakują. No i to by było tyle. To są wszystkie nasze zakupy, czyli to, co przywozimy z Polski do Niemiec. Jestem ciekawa, jak Wam się <clears throat> podobały przedstawione produkty. Czy Wy również kupujecie przyprawy? Bo widzieliście, ile ja tych przypraw nakupowałam, w szczególności przyprawę do kurczaka. Ale kupuję ze względu na dzieci, bo one tylko o takim smaku kotlety właśnie lubią, dlatego zawsze staram się taką przyprawę mieć. No i herbatę. Widzieliście, że kupiłam herbatę firmy Lipton Earl Grey i też ta herbata tutaj w Niemczech ciężko jest do kupienia, nawet nie wiem, nie widziałam w sklepie, żeby taka herbata była. Dlatego właśnie kupuję sobie przeważnie takie duże opakowanie takiej herbaty i ona na długo nam starcza, tym bardziej, że my tylko pijemy herbatę w okresie zimowym, bo w okresie letnim już herbaty nie pijemy. No więc dajcie znać, czy, czy Wy również coś przywozicie, czy również coś kupujecie.
Oczywiście jeszcze dla sprostowania, my nie jeździmy specjalnie do Polski, żeby kupować jakieś tam rzeczy, tylko my po prostu będąc w Polsce, to przy okazji sobie kupujemy te, te produkty właśnie, które lubimy i które chcemy zabrać ze sobą do Niemiec. No i zobaczcie, jakie mamy słoneczko ładne. Widzicie? Piękna pogoda. Chcecie iść ze mną na dwór? Chodźcie, zabiorę was, pójdziecie ze mną. Przejdziecie się troszeczkę. Wejdziemy na tarasik. Moja kicia gdzieś się zaszyła i ona sobie gdzieś tam śpi, więc nie pójdzie z nami. Ale ja was zabiorę chociaż. Pójdziecie tylko ze mną. Dzisiaj jest temperatura nawet minusowa. Słyszałam, że w Polsce dzisiaj jest chyba plus dwa. W Gdańsku znaczy się, że jest plus dwa. A u mnie jest <clears throat> minus jeden, ale już niebawem będzie zero. No i chciałam wam pokazać, słoneczko mimo wszystko jest. A na dworzu, a na dworzu jest nawet troszkę śniegu. Zobaczcie, nawet troszeczkę śniegu jest. Tak pięknie wygląda. Aż się chce wyjść. No i tak sobie myślę, że trzeba iść na spacer, bo to szkoda dnia. A dzień jest piękny. Widzicie te góry? Lubicie je, nie? Ja też. Bardzo nawet. Bardzo lubię te góry. Także jak przyjeżdżam właśnie do Niemiec i przy takiej pięknej pogodzie, jaką mamy, ze słoneczkiem, to aż się chce po prostu cokolwiek robić. A na dworzu jest naprawdę przyjemnie, bo tego wiatru nie ma. Ja już nieraz o tym mówię, że w Gdańsku bardzo wieje i to powietrze jest jednak troszeczkę inne, ono jest takie bardziej ostre, a tutaj takie, <clears throat> mimo to, że jest też zimno, bo powiedziałam wam, jest minus jeden teraz, ale przez to, że jest to słoneczko, to tej temperatury się jakoś tak nie odczuwa. A w ogóle tu ptaki już słychać. Słyszycie? Ptaki. Ale fajnie. Już niebawem zabiorę was na spacerek. Także myślę, że tutaj się pożegnam z wami.
To by było tyle. Koniec tego filmiku. Oczywiście piszcie w komentarzach, czy też wozicie coś do Polski, z Niemiec do Polski. I jeżeli tak, to co przeważnie? I czy w ogóle, <clears throat> i czy w ogóle podobał Wam się filmik? Oczywiście. Jak zawsze muszę Wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, że piszecie komentarze, że dajecie łapkę w górę. I to jest najważniejsze. Życzę Wam miłego dnia i zapraszam Was na następny filmik, a następny będzie na spacerku. Pa, pa!